Witam Was dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dziś wraz z Cezarym jedziemy do Iławy i zobaczymy, co nam tam wyjdzie.
Witam.
Wejdziemy do wody, pobiegamy po plaży. Także kibicujcie nam dzisiaj. Dobra, na pierwszy rzut idzie plaża koło Starego Kormorana. Ja będę chodził z wykrywaczem, a Czarek będzie łaził ze złomeuszem. Zobaczymy, czy coś się uda wytargać. Zaczynamy. No i po piętnastu minutach dorzucam dziesięć groszy. Po prostu wow! osiemdziesiąt procent plaży za mną i dorzucam dziesięć groszy, czyli mam już ich czterdzieści. Powoli kończę plażę i na pocieszenie przytulam złotówkę. Najwyższy dziś jak na razie nominał. A w tym czasie Złomeusz przytula kolejne kapsle i kupę gruzu. To wszystko widzicie z plaży. Przynajmniej będzie trochę czyściej. No i patrzcie, mamy piątą zero sześć. Zmarnowałem prawie godzinę swojego życia. To jest urobek głównie ze Złomeusza. Patrzcie, jak Czaruś ładnie wyczyścił plażę. Pełno gwoździ, żelastwa i kilkanaście kapsli. A mi wpadło zaledwie trzy zrywki, kawałek ołowiu i złoty czterdzieści. Te sześć groszy jest Czarka. A my lecimy teraz na drugą plażę. Wejdziemy do wody i mam nadzieję, że pójdzie nieco lepiej. Jest piąta trzydzieści trzy, tu pan zakłóca ciszę nocną, która trwa do szóstej, a my przytulamy złoty sześćdziesiąt i wchodzimy do wody.
dziesięć groszy i kawałek szkła, dlatego ja i Cezary chodzimy w butach neoprenowych. Tam Cezary próbuje się wspiąć na dmuchanego banana, a ja wytargałem czterdzieści groszy i kawałek szkła. Spod pomostu wyjąłem kolejne siedem groszy. A gdzie większe nominały? Patrzcie, jaka egzotyka. pięć złotych P R L i dziesięć fenigów z jednego dołka. Spójrzcie, mewa upolowała sobie rybkę przed chwilą. Właśnie opędzloliła. Tu sobie kaczuszki pływają. Życie toczy się powoli. A ja przytulam taki, zobaczcie, kluczyk i kawałek belemnita. Ależ piękna ta przyroda nasza. Patrzcie, jak te ptaki fajnie polują na ryby. Mógłbym godzinami się na to gapić. Mówię, co mi tak ciężko chodzi cewka, patrzcie. <laughs> Co złapałem. Maskę do nurkowania. Ale jazda. Śmieszna. A do tego dwa kawałki szkła prędzej i belemnit. Nieźle, nieźle. Trafia się aluminiowy medalik z Matką Boską. Super. Nieco skaczący sygnał na złotówkę albo pięćdziesiąt groszy teraz mam. Zobaczymy. No wyłaź, draniu, wyłaź. Chyba wykopany jest. No patrzcie, niestety jest to zwykła zrywka, bezczelność. jedenaście groszy i pokrętło od lampy naftowej. Zobaczcie, jaka egzotyka na kąpielisku. Wlazłem pod sam pomost i zobaczcie, pięć złotych i jeden grosz i trzy kawałki szkła. Ja wciąż pod pomostem, zobaczcie, dorzucam osiem złotych i dziesięć groszy na płyciźnie. Trochę się naszarpałem za tym.
No i czas na podsumowanie. Także widzicie, nie doszło za wiele. Kasowo jest czternaście dziewięćdziesiąt. Bardzo mało zrywek, więcej szkła, te dziesięć fenisiów, drugi P R L-ek. Fantem dnia jest medalik z Matką Boską, te dwa belemnity i pokrętło od lampy naftowej. A ja zapraszam Was na kolejne odcinki. Cześć!